Jaspis. Kamień antydepresyjny. Nazwa jaspis oznacza po grecku centkowany. To przepiękny kamień powstający z minerałów kwarcu i chalcedonu. Uznawany jest za kamień leczniczy. Jaspis, zwłaszcza noszony bezpośrednio na ciele, równoważy pracę wszystkich gruczołów dokrewnych, a tym samym wyrównuje biopole, czyli aurę człowieka. Może właśnie dlatego znawcy kamieni twierdzą, że jego moc lecznicza polega na oczyszczaniu ciała fizycznego i tak zwanych niewidzialnych ciał subtelnych otaczających ludzką postać. Dzięki temu wzmacnia się system odpornościowy. Żółty jaspis poza wieloma mocami ma i tę, że każdą kobietę potrafi rozbudzić erotycznie. Brązowy podobnie działa na mężczyzn. Jaspisy są bardzo mocnymi talizmanami, poprawiającymi atmosferę w pracy i rodzinie. To piękny minerał, który mieni się różnymi barwami – zielenią, żółcią, czerwienią, fioletem, brązem i bielą. W zależności od proporcji minerałów, z których jest zbudowany, posiada mniej lub bardziej centkowaną, pełną barwnych smug powierzchnię. Z powodu swojego piękna ma szerokie zastosowanie jako materiał jubilerski i dekoracyjny. Już od średniowiecza wyrabiano z niego naszyjniki, kolczyki, bransoletki, pierścionki, pieczęcie, rzeźby, a nawet ornamenty w kościołach. Rejony jego występowania to Stany Zjednoczone, Meksyk, Syberia, Indie, Chiny. W Polsce najszerszy pas brył jaspisowych znajduje się na Górze Świętej Anny, w Górach Świętokrzyskich. Inne złoża zlokalizowane są na Śląsku. Jaspis pojawia się w Apokalipsie świętego Jana jako symbol Chrystusa. Już starożytni przypisywali mu niezwykłe lecznicze właściwości, takie jak leczenie krwotoków wewnętrznych, chorób żołądka, wątroby, nerek i pęcherza moczowego, bólów głowy i braku apetytu. Rzymianie uważali jedną z odmian jaspisu, białą w czarne centki, tak zwanego dalmatyńczyka, za kamień przynoszący szczęście. Miłośnicy talizmanów wierzą, że jaspis uspokaja, odpręża, podbudowuje fizycznie i psychicznie, poprawia atmosferę między ludźmi, a nawet pobudza erotycznie, zwłaszcza żółty i brązowy. Czerwony jaspis sprzyja ponoć racjonalnemu myśleniu i chroni od wrogów. Na polu bitwy mógł być zastąpiony czerwoną wstążką.
Jaspis czerwony nazywany jest królewskim. Jego czerwony kolor powodują atomy żelaza. Uzdrawia stare rany duszy. Lekcja, jakiej nam udziela, to naucz się kochać i dbać o siebie samego. Jego energia mocno osadza w rzeczywistości. Pomaga przezwyciężyć lęk, uczy, jak racjonalnie do niego podejść i jak praktycznie radzić sobie z problemami. Czerwony jaspis wzmacnia naszą wolę i sprzyja realistycznemu myśleniu. Nosili go żołnierze, by chronił przed ranami i od śmierci. Powinni go również nosić ci, którzy mają władzę. Kamień ten uczy, jak panować nad sobą i pokonywać własne słabości. Działa na czakrę podstawy. Aktywizuje energię w stopach i łączy nas z energią ziemi. Wyzwala głęboki spokój i odprężenie, oczyszcza i harmonizuje energię życiową. Z tego względu jest idealny w sytuacjach, gdy konieczne jest wyciszenie nerwów czy nadmiernie wybudzonych emocji. Był uważany za cudowny kamień leczący choroby i przynoszący moc w zwalczaniu przeciwności losu. Pomaga przezwyciężyć depresję. W starożytnym Egipcie był stosowany przy chorobach kobiecych. Czerwona odmiana jaspisu działa silnie ochronnie. Chroni od złych czarów, przeciwdziała zauroczeniu przez złych ludzi. Astrologicznie pomocny dla barana, byka, bliźniąt, raka, panny, wagi, skorpiona, koziorożca. Podporządkowany astrologicznie Merkuremu, Marsowi i Jowiszowi. Rodzaje jaspisu. Basanit to czarna odmiana jaspisu. Jaspis agatowy, zrośnięty z agatem, nakrapiany żółto, zielono lub brązowo. Jaspis egipski, czerwony lub żółty. Jaspis pejzażowy, brązowy o malowniczym wyglądzie. Jaspis pasiasty, powierzchnia pokryta barwnymi warstwami. Mokait, pochodzący z Australii, różowy lub nakrapiany czerwonymi plamkami. Rogowiec, drobnoziarnista, różnobarwna odmiana. Silex, w kolorze żółtym, czerwonym i brązowym. Jaspis Nunkirchen, białawy, który barwi się na błękit, by imitował lapis lazuli. Jak oczyszczać jaspis? Nie wolno kłaść go na słońcu. Przechowywany razem z hematytem nabiera nowej energii. Gdy jego blask zacznie przygasać, to należy opłukać kamień pod bieżącą wodą. Ma to na celu oczyszczenie jaspisu z nagromadzonej negatywnej energii.